Dzień dobry, kochani, zapraszam Wagi na czytanie na miłość na miesiąc wrzesień 2023 roku. Drogie Wagi, to jest czytanie dla wszystkich z Was osób, które są same, które są singlami, które są w relacjach, w związkach, czy w jakichkolwiek innych znajomościach i chcielibyście wiedzieć, jak wygląda obecna sytuacja, co przyniesie niedaleka przyszłość, co może pomóc lub przeszkodzić tej znajomości, tej sytuacji, tej relacji, temu związkowi, a kochani, co może pomóc. Zobaczymy też, jaka rada i wynik. Zaczynamy od karty opiekuńczej na miesiąc wrzesień w miłości dla osób spod znaku wagi. Kochani, pamiętajcie o subskrypcji kanału, o włączeniu dzwonka. Jeżeli włączycie dzwonek, nie ominie Was żaden film, wtedy będziecie otrzymywać powiadomienia z kanału o nowych filmach. I zaczynamy, moje drogie wagi. Jaka karta opiekuńcza w miłości na wrzesień dla wagi? Jaki mamy przekaz z góry? Nic tam nie wypada. Wiara. Droga wago, wiara. Nie trać wiary. Wiara umacnia się, kiedy działasz, nie znając efektu końcowego. Myślę, że to jest bardzo piękne przesłanie dla osób spod znaku wagi na ten czas wrześniowy. Na wrzesień. W sumie już wagi rozpoczynają, co po niektóre z początku znaku, rozpoczynają swój czas urodzinowy z końcem września. No, bardzo ładne przesłanie dla Was, moi kochani. Może damy tutaj tą kartę. A tu postawimy aniołka. Aniołka nie widać. Nie widać aniołka. To nie zrobimy tak. Tu będzie aniołek. Aniołek musi być. Tak. Zaczynamy, kochani, czytanko dla wagi. Wiecie co? Dobra, wypadły trzy karty. Potrzebujemy więcej. Dobrze, to bierzemy. I tak wypadły, i tak wypadły, więc chcą się pokazać. Przynajmniej dla jakiejś części z Was, moi drodzy. Bo czytanie ogólne. Moje drogie wagi, ty w tej sytuacji, ty w tej relacji. Słońce, no to chciało się pokazać, kochani. Miało się co pokazać. Co pomaga, co przeszkadza? Cztery buławy.
Co przyniesie niedaleka przyszłość? Rydwan. Rada lub wynik. Królowa mieczy. A w tle? O! A w tle trzecia duża arkana. Kochankowie, As buław oraz Królowa kielichów. Boże, a pod nią jest... To jest w tle miesiąca września, te trzy karty. Później mamy królową, później mamy 10 kielichów, Króla Pentakli i Arcykapłana. Oj, piękna, piękna sprawa, bo moi drodzy, no mamy tutaj sytuację, w której osoby, które są same, samotne, będą miały uczucie spełnione, czyli single mają spełnione marzenie, jakiś trudny wybór, czy to wy dokonujecie wyboru dwóch osób spośród jednej, z jednej osoby spośród dwóch, czy to ktoś dokonuje wyboru, no to ktoś zostaje, to waga zostaje wtedy wybrana, chyba że waga wybiera. Natomiast jeżeli tutaj w tle mamy asa buław, który mówi też o ukierunkowaniu, o właściwym ukierunkowaniu swojego działania, czyli takim fokusie na konkretną osobę, na konkretny, ważny związek, ważną znajomość, ważną komunikację, ale to nie jest tylko przesłanie dla osób, które mają nową osobę i wybierają, bo to musiałaby być osoba, którą no, trochę już znaliście, tak? Bo jeżeli mamy wybór w tle dwóch osób, to znaczy, no, że są gdzieś dwie osoby, więc to nie jest osoba jakaś nowa, tak? W sensie, że nie wiem, znacie ją, poznacie ją we wrześniu, tak? Znaczy, no moglibyście poznać we wrześniu, ale no wtedy jakbyście mieli wybierać, to raczej byście we wrześniu nie dokonali wyboru, no bo znając kogoś niecały miesiąc, nie podejmiecie chyba wyboru, czy wybieracie tą nową osobę, czy osobę inną, którą znacie dłużej. Też w tle dla osób, które są w relacjach, są w związkach, jest tutaj informacja, moi kochani, o planowaniu ślubu, o planowaniu, też mogą być zaręczyny, ale to może być, no tak, dla kogoś mogą być zaręczyny, dla kogoś innego może być świętowanie rocznicy ślubu lub po prostu właśnie planowanie związku małżeńskiego, planowanie ślubu, czyli jakaś relacja, która nie jest formalna, czyli wszelkie związki nieformalne będą raczej formalizowane. Dlaczego? Dlatego, że jest tu królowa kielichów, jest bliskość, są więzi, jest miłość, która nie wygasa, tutaj jest uczucie. Tak, tutaj jest uczucie, tutaj są zrównoważone emocje, tu jest taka dojrzała miłość, dużo dojrzałości emocjonalnej. Może to być z kimś spod znaku wodnego, rak, ryby, skorpion. Królowa kielichów to karta raka, ale nie musi być to oczywiście nikt spod tego znaku.
I co dalej? No dalej właśnie być może październik i dalej jest ta pełnia spełnienia emocjonalnego. Jest ta pełnia emocjonalna, jest to 10 kielichów, więc Wy tutaj dążycie rzeczywiście do tych 10 kielichów. Tutaj jest król pentakli, jest taka i ugruntowanie, i właściwa jest stabilność, właściwa... Tutaj jest i dojrzałość emocjonalna, i dojrzałość materialna, ale tutaj jest przede wszystkim bezpieczeństwo materialne, stabilizacja. No tutaj w Królu Pentakli jest to czas, w którym wszystko już jest dosyć dojrzałe, już takie, wiecie, poważnie zaplanowane. No i arcykapłan mówiłby o ślubie tutaj faktycznie, może to się kończyć ślubem. Może to się kończyć ślubem, może to się kończyć takim związkiem, w sensie uczeniem się jedna osoba od drugiej, takiej właśnie dojrzałej, stabilnej relacji i stabilności, i dojrzałości, ale też ogólnie wartości, tak, moralnych. I w oparciu o te wartości zapewne zechcecie stworzyć, no właśnie, jakiś formalny związek. Arcykapłan mówi o ślubie kościelnym, no może to być ślub kościelny jak najbardziej, ale też oczywiście nie dla wszystkich musi to być. Co mamy w jakiej jesteście obecnie sytuacji w tej relacji? No właśnie, obecnie w tej sytuacji, w tej relacji jest słońce, więc Wy no, jesteście jakby chyba w miesiącu tym najszczęśliwsi. To może być przełom sierpnia, września, bo słońce jest najszczęśliwszą kartą w tarocie, także tutaj jest Wasz sukces w jakiejś relacji, w jakiejś znajomości, w jakimś związku, w jakiejś komunikacji. Następuje sukces, następuje spełnienie swoich pragnień, swoich marzeń i bardzo radosne chwile. No to spełnienie też tam mamy w tle, nie, w czasie późniejszym. Słońce zapowiada, że nie zabraknie Wam stabilizacji, poczucia bezpieczeństwa, o tym też już w tle mówiłam w tych kartach. I w Waszych relacjach, w Waszych związkach te uczucia będą widoczne jak na dłoni, tak? Single też, jeżeli pojawi się to nowe uczucie, no to ono będzie właśnie wyraźne, będzie widoczne, będzie oświetlone, to będzie wszystko jasne, klarowne dla obydwu stron. Tutaj nie będzie sytuacji ukrytych, nie będzie jakby osób, nawet jakby tu była ta trzecia osoba, bo tu może mieć ktoś ten wybór, tak? To nie będzie, ktoś nie będzie tego ukrywał, nie będzie tego zatajał, że jest ktoś jeszcze na przykład i ktoś musi podjąć decyzję. Tutaj nie ma ukrytej sytuacji. Natomiast dla kogoś wybór może być trudny, bo może być pomiędzy dwoma osobami.
I wszelkie relacje będą tutaj niosły harmonię i zrozumienie. Bardzo ładnie. Co w tej miłości jeszcze obecnie? No obecnie jest tak, że macie obecnie wsparcie, wspieracie siebie wzajemnie, możecie na sobie polegać. Cieszycie się. Tutaj jest jakaś silna znajomość, silna relacja, silny związek. Słońce też mówi o miłości w relacjach, o przeznaczeniu, więc osoby, które poznają faktycznie osobę, czy świeżo poznały osobę i mają wybór, czy też nie mają tego wyboru, bo tylko mają jedną osobę, z którą mają jakąś relację, to wtedy jest tutaj mowa o tym, że poznaliście swoje przeznaczenie, że albo poznacie swoje przeznaczenie we wrześniu, albo je poznaliście już i będziecie dokonywać tego wyboru, tak? Pamiętajcie, że as buław jest szansą, więc dla osób, które poznają i mają dokonać wyboru, albo w ogóle poznają i jest tylko jedna osoba, no to pamiętajcie, że jeżeli nie podejmiecie tej szansy, to szansa przeminie, tak? Jeśli się tym nie zajmiecie, nie zaangażujecie się w to. Dobrze, co pomaga, co przeszkadza tej sytuacji, tej relacji? Cztery buławy. Cztery buławy. Za bardzo to nie ma chyba co przeszkadzać. Ewentualnie liczne jakieś spotkania, ale no chyba, że czyjaś zabawa. Ale nie bardzo to tutaj widzę w tych kartach. Raczej pomagać będzie fakt, iż raczej ta karta będzie mówiła o tym, co tutaj pomaga. No a pomaga to, że będzie pomyślność. Trwałość, stabilizacja. Może właśnie pomóc w tej sytuacji, w tej relacji formalizacja jakiejś relacji, jakiegoś związku, bo to potwierdzi i przyniesie stabilizację, pewność, tak? Będzie też oznaczało trwałość, czyli jakby scementowanie, podejście do tej relacji jako do trwałej relacji, no poprawi tą sytuację. To też spowodowałoby nadejście jakiegoś radosnego wydarzenia i kochani, no pomogłoby to, że wszelkie plany, jakie byście mieli związane z daną osobą, z uczuciami, będą mieć dużą szansę powodzenia. To by się mogło powieść faktycznie w tym czasie obecnym. Może komuś pomoże, może komuś, kto jest sam nadal, pomogłoby zaproszenie na jakąś uroczystość weselną, bo być może tam czeka na Was druga połowa, może tam czeka na Was właśnie przeznaczenie. Więc jeżeli jakaś waga otrzymała zaproszenie na, nie wiem, czy to na ślub, czy na wesele, czy na, wiecie, chrzest, czy na jakąś inną imprezę okolicznościową, czy w ogóle na jakąś uroczystość, warto skorzystać z tego zaproszenia, bo możecie tam poznać swoją przeznaczoną osobę.
To jest nadejście też, słuchajcie, takiego czasu na zawieranie nowych znajomości. To jest dobry czas dla singli na zawieranie nowych znajomości. I tutaj jest mocno czytanie, tak wiecie, pół na pół i dla relacji, dla związków, i dla osób właśnie, które są same. Dlatego, że mamy też w niedalekiej przyszłości rydwan. Rydwan jasny. Mówi o, jeszcze tak osobowo, tutaj w ogóle w tle, jeśli chodzi o tych kochanków, jeśli by to z kimś rezonowało z Was, może być tutaj w tle jakaś osoba spod znaku bliźniąt, bo kochankowie to karta bliźniaka, ale oczywiście nie musi być. Tak tylko powiedziałam, jeżeli ktoś miałby wybór pomiędzy na przykład Wami a kimś spod znaku bliźniąt, albo gdyby to właśnie osoba spod znaku bliźniąt dokonywała wyboru, no mogłoby tak być. Co mamy tutaj w niedalekiej przyszłości? Mamy rydwan, mamy uczucia. Słuchajcie, tutaj w tle jako trzecia jest królowa kielichów. A mówiłam, że to jest reprezentant znaku wodnego rak, ryby, skorpion. Jest to karta raka. A mówię o tym dlatego, przypominam, że mówiłam, że to może być znak wodny, ale wcale nie musi, bo to może być jakakolwiek inna osoba. Jeżeli ma jakaś waga osobę spod znaku raka, to jest duże prawdopodobieństwo, że będzie to wybór tej osoby, bo jest ona tutaj w tle, reprezentuje miłość dojrzałą, uczucia dojrzałe, bliskość, miłość i tutaj głębokie więzi. I w niedalekiej przyszłości mamy kartę rydwanu, a rydwan to jest kolejna karta osoby spod znaku raka. Więc dla kogoś może być to rak, ale to może być, wiecie, dla jednej osoby i tyle. Dla reszty będzie to miało inne znaczenie, czyli takie, że w dalekiej przyszłości może mieć miejsce jakaś rywalizacja, jakieś zdobywanie kogoś, ale no właśnie, może się okazać, że ktoś w tle wie, że ma dokonać trudnego wyboru, ale jeszcze go nie dokonuje lub nie dokonał. Tak? Osoba jeszcze wyboru nie dokonała na przykład i we wrześniu będzie tego wyboru dokonywać, albo wie, że musi podjąć tą trudną decyzję i to niezwłocznie. Bo póki co dla części z Was mogłoby być tak, że ktoś tutaj rywalizuje o kogoś, tak? Ktoś kogoś próbuje zdobywać. Tu może być bardzo płomienny romans, to może być Wasz romans. To nie musi być romans tej osoby, bo tutaj ktoś wybiera, albo Wy, albo druga osoba. Natomiast ten płomienny romans może dotyczyć Waszej znajomości, Waszego uczucia. Jest obok przy słońcu, które też jest, to jest Wasza sytuacja, to jesteście Wy w obecnej relacji, w sytuacji w słońcu. Więc jeżeli Wy jesteście w słońcu, to znaczyłoby, że ten romans dotyczy Wasz. Po prostu jakiś, może to jest romans na nowo, może to jest jakieś spełnienie właśnie w miłości. I w tej relacji, w tym związku będzie ten czas wrześniowy takim najgorętszym czasem. Może to będzie właśnie taka faza w tej relacji, w tym związku, w tej znajomości, gdzie będzie on znajdował się w tej najbardziej takiej ognistej fazie, tak?
Słuchajcie, to jest też informacja o podróży poślubnej, więc tutaj bardzo mocno mamy ten ślub, może być to zaręczyny, planowanie ślubu i tam dalej był jeszcze arcykapłan, to tak trochę dalej, więc w niedalekiej przyszłości, po wrześniu, bo to nie jest wrzesień, tak? Tu mamy jakby obecną sytuację we wrześniu, jest słońce, natomiast niedaleka przyszłość to jest rydwan, więc bardzo by to mocno mogło rezonować poza wrzesień, gdzie mamy dziesiątkę kielichów, króla pentakli i arcykapłana, gdzie tutaj mogło być to właśnie spełnienie emocjonalne, mówiące o podróży poślubnej, po prostu po ślubie, tak? Tak. Tak. I teraz tak, wracamy z powrotem do singli, bo dla singli, osób, które są same i tam wybierają jakąś osobę, czy wchodzą w jakiś związek, w relację, no to właśnie, to może być ten romans, ta najgorętsza ognista faza, to może być nowa miłość. I teraz to może być bardzo nowa miłość, znaczy bardzo <laughs> miłość faktycznie taka, gdzie będzie trzeba sobie radzić trochę z przeciwnościami, gdzie będzie trzeba wykazać większe zaangażowanie. Tu będzie czyjeś większe zaangażowanie, albo wasze, albo drugiej strony. I w niektórych przypadkach rydwan mówi o zerwaniu związku. Tutaj przy słońcu nie ma informacji o zerwaniu związku, natomiast jest informacja taka, wtedy jakaś relacja lub jakiś związek byłby zerwany, czyli uległby końcowi, gdyby to był ten wybór, tak, że ktoś wybiera tą jedną osobę, a druga osoba dostaje informację, że relacja, związek się kończy. No to w takiej sytuacji tak by mogło być. Tak więc no tutaj dużo zmian, dużo ruchu, dużo zmian. Zmiany idą w dobrym kierunku. Też ten rydwan mógłby w niedalekiej mogło to być troszeczkę tak, że gdybyście w... No ale nie, no w rydwanie jest informacja o tym, że zdobywacie to, co pragniecie, tak? Tą osobę, którą pragniecie. Tu jest pomyślna realizacja celu, no więc wszystko prowadzi ku spełnieniu. W radzie lub wyniku jest Królowa Mieczy. Ta rada, ten wynik, ta rada jest bardzo, wydaje mi się, taka puentująca to wszystko. Dlaczego? Dlatego, że Królowa Mieczy radzi Wam, abyście pozostali wierni swoim ideałom i pozwolili, aby doświadczenia kształtowały Wasze decyzje. Więc podejmujcie decyzje w oparciu o doświadczenia. Tak, o to, co miało miejsce.
Tak, trzeba pozostawać wiernym sobie, swoim ideałom, swoim przekonaniom. I moi drodzy, pozwólcie na te doświadczenia i przeszłe, i obecne, aby to one jakby były, pomagały Wam w podjęciu decyzji, tak? Nawet właśnie, jeżeli tu będzie decyzja między dwiema osobami, to weźcie właśnie pod uwagę to, jakie były doświadczenia z tymi osobami, tak? No tak. I pamiętajcie, aby, drogie wagi, nie tracić wiary, bo wiara umacnia się wtedy, kiedy działacie nie znając efektu końcowego. Dziękuję waguniom i życzę dużo miłości. Do zobaczenia do następnego razu. Buziaki. Pa, pa.